When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.
Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek, a dzisiaj ze mną jest Pipciu.
No cześć, witajcie.
Także witamy was, Bracia Polskiej Farmie, w czterdziestym w odcinku. Ja sobie wysiądę z żuka. A jak widzicie, mamy kurnik.
Ja też.
<laughs>
Skąd się wziął, to nie wiem. Nie wiadomo.
Jak widzicie, załadowaliśmy sobie, widzowie, kurnik na, ogólnie na żuka. Przywieźliśmy kurnik. No jak widzicie, z fundamentem całym, nie wiem jak my to, nie pytaj, nie pytajcie po prostu, jak my to zrobiliśmy. Przywieźliśmy kurnik na tą serię. Oczywiście nie mamy jeszcze kur, ale w następnym odcinku pojedziemy do pana Ryszarda po kury.
Pewnie.
Yy, więc co, widzowie, czterysta łapek pod tym odcinkiem, czterysta łapek w górę. E, wjeżdża na kanał odcinek, e, gdzie pojedziemy po kury. E, do tego kurnika tutaj oczywiście, po kury pojedziemy do pana Ryszarda, także wiecie, czterysta łapek w górę i kolejny odcinek. E, napiszcie w tym filmie, w komentarzu napiszcie hashtag kurnik, e, a ja wam oczywiście przypnę serduszko. E, no i co, w dzisiejszym odcinku tak zrobimy. E, zdejmiemy sobie po prostu tutaj ten kurnik. E, postawimy go, jeszcze nawet nie wiem w którym miejscu, ale pewnie będzie chyba gdzieś stał tutaj. E, wy po prostu będziecie mieć cięcie, bo to wiecie, będzie trochę długo trwało. Będzie po prostu w ziemi. E, no i ogólnie sobie, widzowie, postawimy, bo wyszła taka nowa modyfikacja. E, nie wiem, czy wiecie, Belle Stacker. E, jakoś tak to się zwie. E, do kostek, oczywiście do takich kostek, do tych małych kostek, bo jak widzicie, jest tu niezły bałagan po tych kostkach ze słomy, więc wiecie, postawimy sobie gdzieś tutaj w tym miejscu i zobaczymy, ile tutaj zmieści się tych kostek. Mam nadzieję, że wszystkie pójdą, bo jak widzicie, no niezły bałagan jest. Chciałbym, żeby to było, wiecie, jakoś ładnie wyglądało, wiecie, poukładane, wiecie, o co chodzi. Yy, więc co, ja nie będę w sumie długo przedłużał.
No.
Yy, tak jak mówiłem, łapeczka w górę, czterysta łapek w górę i kolejny odcineczek. I jak będziemy jechać po kury, także ma, <laughs> jak widzicie, no kurnik, no nie pytajcie po prostu, jak my to załadowaliśmy. Ale stoi, jak widzicie, żeby nie było, to normalnie można sobie jechać. O, jak widzicie, o, kurnik się trzyma razem z fundamentem. <laughs>
Słuchaj, słuchaj, jak komuś będzie sprzedawał, to też załadujemy i pojedziemy na handel.
No, jak ktoś będzie chciał kupić taki kurnik, no to wiecie, załadujemy na żuka i możemy podwieźć, nie?
No.
Jak ktoś chce. <laughs>
No.
E, dobra, gasimy sobie żuka, e, to potem wam pokażemy to z tym kurnikiem. Na razie sobie ogarniemy tutaj, e, jak mówiłem, te kostki.
No.
Gdzie one są?
No, pasowały te kostki.
Gdzie one są te kostki? Nie wiem, czy ja je tu widzę ogólnie. Nie wiem, czy ogólnie chyba nie dałem Pipciu, tak, chyba nie dałem je.
Tak nie mogłeś wziąć.
Tak, nie dodałem do gry, więc widzimy się po cięciu. No i ogólnie jesteśmy już widzowie z powrotem. E, dodałem sobie chyba teraz tą modyfikację, zobaczymy w różnych. E, tak jak widzicie, jest to do małej kostek. E, postawimy chyba sobie to tutaj w tym miejscu. Myślę, że tu będzie najlepiej to postawione. O.
Tak czy nie?
Plany były dzisiaj na odcinek inne. Yy, bo ogólnie mieliśmy, yy, widzowie, siać.
A co innego wyszło?
Mieliśmy siać siewnikiem konnym, nie konnym, tylko poznaniakiem. Co ja mówię?
Ale chyba deszcz wlał i to już bagno było, no i... I co innego wyszło, co miecie?
No dokładnie, jak widzicie, troszkę mi tutaj yy, teren się zrobił taki górzysty, więc pasuje troszkę tutaj, jak widzicie, podrównać ten teren.
Ohoho. No pasowałoby.
I zaraz ogólnie zobaczycie, jak ta cała modyfikacja tutaj działa. Ogólnie spoko jest zrobiona, myślę. No wiecie, pierwszy raz ją testuję, więc to jeszcze wiecie, na odcinku ogólnie, więc zaraz zobaczymy ogólnie, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że to będzie dobrze, dobra.
No to też ciekawe.
Weźmiemy sobie tutaj, e, na razie zrobimy tak, e, poukładamy te kostki, później sobie tutaj zamalujemy tutaj trawą. Weźmiemy sobie Ursusa czterdzieści jedenaście. Nie wiem, czy dźwięki za głośne, mam nadzieję, że nie. Tu po, z poprzedniego odcinka jeszcze, jak widzicie, Unia Poznaniak, siewniczek.
No. Pewnie.
Cyk, postawiamy sobie siewniczek.
Dobra. Jestem ciekawy jak to kurde, gdzie to postawimy potem ten, ten kurnik. Hmm.
A kurnik to wiecie, musimy jeszcze ogólnie znaleźć gdzieś tutaj miejsce, się zastanowić. Wy oczywiście będziecie mieć, wiecie, taką sekundową może przerwę, nawet nie, bo wiecie, u, u was to nawet jest malutka, nawet nie sekunda. Mniej, bo u was to jest, wiecie, kilka
Tak.
sekundek i macie kolejną, wiecie, nie? Kolejną porcję tego odcineczka, wiecie, dla nas to jest troszkę, wiecie, parę minut też, ale wiecie, musimy znaleźć jednak to miejsce. E, dobra, zbieramy sobie te kostki. O, jak widzicie, nawet nie musiałem tych kostek zbierać samo, tylko żebym tutaj przerzucił i już mam pozbierane, jak widzicie, nie?
E.
Tak to prosto działa ta modyfikacja, nie?
A, ładne ziemniaczki do jedzenia. Kurde, to jeszcze nie dojrzałe.
Zbieramy sobie tutaj te kostki. Nie wiem, czy będę mógł tutaj wjechać. Dobra, będę mógł ogólnie tutaj wjechać. Jak widzicie, o. Zbieramy sobie to.
Dobrze układa. Tu ustawić.
Niektóre, jak widzicie, mamy jeszcze chyba strawę albo siana. Siano chyba to jest.
No do siana nie dasz, nie dasz rady, bo tu musisz chyba osobne te postawiać.
Ło.
No i teraz będzie. Aha, bo to to tak układa, tak?
E, ta.
Po kolei.
Ło.
Potem to na górę będzie ładować. Musisz to ze siana wziąć, bo to nie, nie przyjmuje.
Ogólnie chyba trzeba troszkę dalej podjechać. Czekaj, my wtedy wyładowywaliśmy, to chyba dawaliśmy tutaj po tej stronie. Nie pamiętam w sumie.
E, to dawało się na tył. Tylko nie po, nie, nie, tu po której stronie to było.
Chyba po tej.
No i teraz do tyłu. Tiger dawaj, no.
Nie, nie działa, to drugiej strony.
A z drugiej strony chyba.
Nie, jednak z drugiej, kurde.
Mi się tak zdaje.
Było po tej stronie, chyba tutaj.
No, no, no.
O, i chyba tutaj się dawało teraz Y. O, tak. I widzicie, zostało nam takowski te siana, to sobie Pipciu weźmie i to tam przerzuci do, kro-, do krów. Bo wiecie, też troszkę tam chyba jedzenia w ogóle nie mają. Nie wiem, jak to wygląda sprawa z krowami.
Mm, powiem ci, jeszcze coś mają tam. Po troszeczkę, po siana, po wody trochę, słomy tam, no. Jeszcze tak mają. Na jeden dzień starczy im.
No to weź i tam wrzuć. Ja sobie tutaj trawę jeszcze ogólnie posadzę, namaluję.
No, ten kurnik fajnie wygląda. Tak, z daleka fajnie wygląda.
Dobra.
Kurde, coś.
No jak widzicie, yy, ogólnie tutaj yy, wejdzie dużo tych kostek, bo jak sami widzicie, yy, wrzuciłem chyba tutaj około stu pięćdziesięciu aktualnie. stu pięćdziesięciu albo dwustu kostek, jak widzicie, no niedużo, nie?
Co jest?
Tak. Druga dopiero sz-, szychta, tak można powiedzieć, nie? Druga ta składka idzie na razie.
Dobra, jeszcze przyjmują normalnie. Tak widzisz, te krowy co chwilę jedzą, tak. Trzeba jedzenie i...
Ue. Stój, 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 bo ja wziąłem to z słomy.
A nie wiadomo kiedy będą się na kosy. No to też pasowałoby się kiedyś robić, bo to już robota na robota by była, co nie? Ale to nie wiadomo kiedy to będzie.
O, o, o. Czekaj, ja ci ogólnie podjadę, jakbyś odjechał tym żukiem, to czemu nie? Ja bym to w sumie mógł podjechać. Albo w sumie się może zmieszczę tutaj.
Coś tak postawiłeś na, na środku tego żuka, mogli przesunąć go gdzieś.
A nie, no, postawiłem, no, chłop.
Nie, nie wiadomo do czego ten hak jest. Z boku.
Hak, <laughs> no to to rura to jest ta, to się pali, żeby ciepło było kurom.
Tą rurą taką. No, a potem zrobimy ten, prezentację, jak to wygląda wszystko, co?
No tak, jak postawimy, wie, wiecie, w ziemię jeszcze musimy ogólnie z Pipciem zrobić wykop, nie?
Kurnika.
Bo wiecie, fundamenty są, więc to trzeba wykopać i wiecie, wsadzić w ziemię, nie?
Ja ten stopek nie mogę złapać, w chwili mi z ręki wylatuje.
Dobra.
Jeszcze ile, ile mi zostało? Jeszcze jedna, no. Jeszcze jedna stopka została.
O, dobra, to tam jeszcze jedno sobie rzucę, pojadę tamtą stroną.
Chyba to powinno się wszystko się zmieścić.
Yy, I ogółem wam widzowie nie powiedziałem, żebyście zostawili subskrypcję na kanale, bo ogólnie jak to oglądacie to jest cztery tysiące osiemset, więc dzięki wszystkim za subskrypcję. I oczywiście mówię do tych nowych, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, yy, bo sprawdzałem nasze statystyki kanału z Pipciem. To ogólnie dużo osób właśnie ogląda nasz kanał, a nie subskrybuje, więc wiecie. Możecie zostawić tą subskrypcję na kanale, bo wiecie, zawsze jedna subskrypcja, e, bo dobijamy do celu pięciu tysięcy subskrypcji. Pewnie będzie jakiś Mini specjal, to tam wiecie, to jeszcze się jeszcze, za, jeszcze wam ogólnie poinformuję, co będzie. E, ale tak jak mówiłem, jak ktoś nie subskrybuje kanału, to oczywiście niech zrobi to tam na dole, kliknie e, subskrypcję. I pamiętajcie także, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby zostawić ten dzwonek, nie?
Z dzwonkiem.
Bo YouTube jest, wiecie jaki jest YouTube, ucina zasięgi, e, a zawsze jak zostawicie ten dzwonek, to tam pewnie wam przyjdzie powiadomienie.
Bo.
Także zapraszam jeszcze na grupkę na Facebooku Szwagry Pipcia.
Ale taki.
No jak mówię, jak chcesz, to mów.
I... No i na Discorda.
No i także na Discorda dla widzów, bo ogólnie dobijamy tam pięćset członków, także jak ktoś jeszcze z was nie jest w tej elicie, yy, tam, no to wiecie, możecie chętnie dołączyć, bo wiecie, możecie tam z nami pogadać, nie, jak chcecie ogólnie.
No. No elegancko to wygląda. To takie, takie schody się porobiły. Jakiś szczyt wejść do góry, co nie? Jakby było więcej jeszcze. To tak.
Jakby było więcej, no to widzowie, jak widzicie, sami zaraz wam zaprezentuję, jak to wygląda.
Ale fajny ten mod jest.
O, jak widzicie, ogólnie tak wygląda ta modyfikacja, która na właśnie te małe kostki układa tutaj. Ona oczywiście, z tego co wiem, to jest wydana, bo ją pobrałem na Alisportal, także jak ktoś by chciał pobrać, no to ona jest ogólnie do pobrania.
No.
Teraz sobie ogółem zamalujemy tutaj tą trawę.
Elegancko. No pasowałoby, jak będzie to wyglądać? Taka ścięta, co nie?
O, jak widzicie, ogólnie zamalujemy tą trawę, to to będzie miało jakiś, wiecie, jednak swój klimat teraz, nie? Będzie posiadać to jednak swój klimat teraz.
No. To jest taka sama odmiana trawy? Co tutaj z boku koło krów?
Tak.
No taka... To chyba trochę jest malutka, mi się zdaje.
O.
Ale no fajnie to wygląda tak z daleka. Taka kubka. Snopków to elegancko wygląda.
O. Ja ogó- i ogólnie, widzowie, jak wam się podoba, no to wiecie, czterysta łapek w górę, wpada na kanał, odcinek kupna kur od pana Ryszarda, także wiecie, yy, zostawcie tam właśnie łapeczkę na dole, czterysta łapek w górę, nie wiem czy dobijecie, ale fajnie by było, gdybyście właśnie widzowie dobili te czterysta łapek, yy, bo byśmy pojechali po te kury, kupili, też by był fajny, ciekawy odcinek dosyć.
Mega.
Yy, no i napisali w komentarzu hashtag yy, kurnik, tak, hashtag kurnik w komentarzu, a ja wam oczywiście przypnę serduszko.
Tak.
Yy, no i co teraz? Teraz widzowie została nam najgorsza rzecz, czyli tutaj ten kurnik. Co my teraz zrobimy z tym kurnikiem?
Bo...
Yy, pewnie pójdzie do sąsiada, wiecie, bo on to po prostu jakoś tutaj tak zaczepi, bo ma, wiecie, ładowarkę teleskopową. Czy jak to tam się zwie?
No tu ty. Tu postawię, o, będzie git.
I pewnie nam to, wiecie, jakoś pewnie wyładuje. Wy będziecie po prostu mieć taki odcinek, gdzie będzie pewnie stało w tym miejscu, także my się za chwilę widzimy, jak po prostu ten kurnik będzie w ziemi stał, bo wiecie, tutaj ogólnie O, subskrypcję dostałem, czekajcie.
Kiwo kropka P L dzięki za suba.
Piwo, piwo kropka P L? Dzięki piwo kropka P L za subskrypcję. E, pozdrawiam, jeszcze na odcinku, jak widzicie, subskrypcja.
<laughs>
O, i ta mordeczka ustawiła subskrypcję, także możecie tak zostawić subskrypcję, jeśli pokażecie, nie? Dobra, także ogólnie za chwilę się widzimy, widzowie. <laughs> O, jak widzicie, kurnik stoi.
No, elegancko.
E, troszkę tutaj, jak widzicie, ziemi zostało. Bo wykop był. Tu jakieś taczki jeszcze postawiłem ogólnie widły. Do farminga dziewiętnaście. O, gumaki. Jakieś puszki, konserwy.
Haczyki.
Wiaderko. O, wąż. Węża mamy. Ogólnie chyba nie wiem, czy ta instalacja działa, ale jak widzicie, drzwi się otwierają. O, pyk.
Pewnie.
Cyk. Nie wiem, czy światło działa. A to lampa?
Czekaj, zaświecę tutaj.
Ja chyba ten zyzle się świeci jakoś.
Tutaj chodź.
Nie tym zyzle?
Tu masz haczyk. Tu świeć, no.
Gdzie on nie działa ten haczyk?
Haczyki. Nie da się.
Czekaj. O, włącz światło. O.
No, ty możesz tylko.
O, jak widzicie, instalacja działa.
O.
Tak średnio działa, ale coś działa instalacja. Więc światło mają tutaj. Ogólnie jakiś schowek, wiecie, to sobie pewnie pojedziemy do pana Ryśka po kury, to sobie ogólnie kupimy u niego jeszcze, wiecie, ziarna. Jedzenie czy tam paszę.
Paszę. Kurek.
Yy, tu jak ogólnie widzicie, wszystko jest gotowe dla kur. Tutaj pewnie jest, tak, jest ten pojemnik, widzicie, na ziarna. Tu ogólnie nic więcej nie ma, wiaderko jeszcze jest. No i tu ogólnie mają te patyki, gdzie mogą sobie siedzieć, nie?
No.
Te deski, nie?
Takie schodki. No.
Okna są, więc mają czym oddychać. Zobaczymy sobie z tyłu jeszcze.
Światło jest? O, światło też jara.
No jak, tu jest jakaś instalacja.
Elegancko się...
Tu jak widzicie, jakaś rura stoi. Tylko nie wiem, gdzie ten pies jest.
To chyba się grzeje. Nie wiem.
Gdzie ten pies jest? Tego pieca nie ma, to po co ta rura?
A po to co to rura z drugiej strony z boku jest? To jakieś ścieki się o, o, odprowadza? Patrz. Jakaś rura kurwa wygięta.
Nie wiem właśnie to po co ta rura, ale dobra, ale ogólnie jak widzicie, mam nadzieję, że wam się tutaj yy, ogółem podoba tutaj.
O, to do tego, do żeby się kury ten yy, no grzali. Inaczej. Tu instalacja.
Kury się grzali, no dobra. No to ogólnie widzowie, jak wam się podoba odcineczek, to wiecie, czterysta łapek w górę.
No chyba tak. Ja.
I ogólnie na kanał wpada kolejny odcinek yy, z Bracia Polskiej Farmy, czterdziesty pierwszy już.
O. Patrz, a tutaj to jest coś jeszcze na górze jest. Jakieś kraty.
No ja.
Nie wiadomo. Nie wiadomo dlaczego tutaj jest.
Tam gołębi siedzą.
Gołębnik może to jest.
Czekaj, bo ja ogólnie nie wiem, jak dalej zgasić tę lampę.
No i gasisz do środka wchodzisz, gasisz. Wszystko pootwierałeś, na oścież.
Jakoś nie mogę zgasić.
Zaraz kra.
Dobra, nie mam pojęcia. Ogólnie to tak. E, pojedziemy po kury w następnym odcinku. E, zostawcie tutaj czterysta łapek w górę, subskrypcję na kanale. I co? Dzięki za obejrzenie ogólnie tego materiału. No kurnik fajnie wygląda, jak widzicie, no elegancko. Mi się bardzo podoba, takiego właśnie tutaj chciałem ogólnie na tą serię. I co, kury kupimy w następnym odcinku. Pipciu się z wami żegna.
No cześć.
Ja się z wami żegnam, także trzymajcie się mordeczki, do kolejnego odcinka. Cześć!